No dobra, Holly, to powiedz teraz, jak się czułaś właśnie, kiedy szukałyśmy wyjścia z Amazonu?
Max, biegnij, co stoisz?
No poczekajcie chwilę, przecież podcast prowadzę! No ja na przykład totalnie nie będę ukrywać, że ze wszystkich wspomnień Henry'ego, kiedy mu tam, wiecie, biegałam po głowie, to moim ulubionym wspomnieniem jest zdecydowanie, kiedy myję się w wannie. <laughs> To było mega śmieszne.
Biegnij!
No dobra, biegnę już! <laughs> Kochani, slay! <laughs> Chciałam wam coś ogłosić, więc może byście usiedli. Tak, ja wiem, że teraz jest mega odpowiedni moment, ale no więcej nie wytrzymam. No, siadajcie, kochani, a więc <laughs> tak nie przedłużając, to wiecie, my jesteśmy tacy sami. Ja też lubię ten dresy, ty lubisz dresy, ty lubisz dresy. My wszyscy mieszkamy w tym samym tym mieście, tak? Wszyscy ten chodzimy do szkoły, tak?
No mów już, Boże!
No dobra, a więc jestem gejem. <laughs> Slay.
Przecież my o tym wiemy już od dawna. No dosłownie każdy to wie.
Serio? Jak to? Skąd? Ogólnie to tak, El, ja mam mega chytry plan i polega na tym, że umrzyjmy. <laughs> No tak po prostu jakby na koniec tam na tym moście czy tam coś jakby. Co myślisz? Fajne?